Witam w kolejnym odcinku Filozofia Piękna. Dzisiaj inaczej, bo na stojąco. Zapraszam do oglądania. W świecie pełnym dźwięków, przedmiotów, oczekiwań, czasami zapominamy, że pustka jest najważniejsza. Wolna przestrzeń dla nas. To miejsce, w którym my możemy zmaterializować swoje myśli. Tylko wyobraźnia jest naszym ograniczeniem. Zastanówcie się teraz na spokojnie, będąc w spokoju, co jest w waszym życiu, co wam totalnie nie służy. Może być to przedmiot, może być to myśl, może być to wspomnienie, może być to emocja. Przeeksplorujcie wewnętrzną i zewnętrzną rzeczywistość i znajdźcie taki element, bo na pewno taki się znajdzie. Także proszę was o to, abyście właśnie to zrobili. Jeżeli już znalazłeś, znalazłaś tą rzecz, spróbuj się z nią pożegnać. W jaki sposób? Jeżeli jest to rzecz, na przykład ubranie, możesz ją wyrzucić. Jeżeli chodzi o kwestię myśli, mamy jakieś myśli, które nas ograniczają, które dają nam jakieś negatywne emocje w naszym życiu, znajdźcie kartkę, napiszcie to, co was ogranicza bądź irytuje i spróbujcie to podrzeć bądź spalić. Dacie wtedy możliwość do tego, aby wasza pustka, ta pustka was wypełniła wasze życie. I to właśnie dzięki takim technikom możemy wprowadzać tą pustkę w podświadomość. Ale pamiętajcie, moi drodzy, że wolna przestrzeń, która was otacza, nie musi od razu być zapełniana czymkolwiek. To jest nieważne. Pozwólcie pustce być, bo będąc właśnie w takiej pustce, mamy możliwość na odświeżenie życia. Z czasem, gdy chwilę poczekamy z tą pustką, możemy na spokojnie wprowadzać zmiany, które będą jeszcze efektywniejsze. Bo gdy stworzymy tą pustkę, będziemy mieli więcej przestrzeni roboczej. Także później bezproblemowo możemy się zająć kontynuowaniem swojej drogi, tworzeniem marzeń i tak dalej. Pamiętajcie na zakończenie, bardzo ważne, podsumowując, odpuszczanie to nie strata, to dar. To dar od natury, który powinniśmy wykorzystywać na tyle, ile jest to możliwe, bo ta pustka powinna nam przynosić harmonię i spokój, który jest nieodzownym elementem prawdziwego szczęścia. Także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Pierwszy raz na stojąco, także taka fajna nowość dla Was. Niedługo będzie kolejny. Zapraszam do oglądania. Dziękuję Wam jeszcze raz. Pa.